W małym miasteczku mieszkał zabawny kaczor o imieniu Kiki. Był znany ze swoich szalonych pomysłów i nieustannego chęci do zabawy.
Dziś wyruszę na poszukiwanie skarbu. Muszę tylko znaleźć mapę.
Kaczor Kiki spotyka swoje przyjaciółki króliczkę Lusię i żabkę Zosię. Obie są ciekawe jego planów.
Cześć Kiki, dokąd się wybierasz?
Czy mogę iść z tobą?
Oczywiście, weźmy jedzenie i mapę. Będzie super.
Przyjaciele wyruszyli w drogę, pełni entuzjazmu i ciekawości.
Jak przejdziemy przez ten strumyk?
Możemy zbudować mostek z gałęzi.
Dobra robota, teraz możemy przejść.
Przyjaciele ostrożnie przechodzą przez mostek, trzymając się za ręce.
Cześć przyjaciele, dokąd zmierzacie?
Szukamy skarbu. Widziałeś coś ciekawego?
Podobno skarb jest ukryty pod wielkim kamieniem na wzgórzu. Ale uważajcie na przeszkody.
Przyjaciele wspinają się na wzgórze, pomagając sobie nawzajem.
Trzymajcie się mocno, to strome.
Na szczycie wzgórza przyjaciele siadają na trawie, odpoczywając i jedząc przekąski. Wielki kamień leży przed nimi. Przyjaciele patrzą na siebie z ekscytacją.
To musi być ten kamień. Czas znaleźć skarb.
Pod kamieniem znajduje się gniazdo ptaków. Ptaki zaczynają ćwierkać.
Uważajcie, nie chcemy ich przestraszyć.
Musimy być cicho jak myszki.
Pod kamieniem znajduje się skrzynia pełna kolorowych cukierków.
Znaleźliśmy skarb.
Mm, jakie pyszne, to najlepszy skarb.
Pełni radości wracali do domu, ciesząc się ze wspólnej przygody. W miasteczku wszyscy zbierają się wokół przyjaciół, aby świętować ich sukces.
Zapraszam wszystkich na cukierkową ucztę.
Przyjaciele nauczyli się, że najważniejsze jest dzielenie się radością i wspólne przeżywanie przygód.